Zacznę od pytania, Marianno. Jak czujesz się z tym, co pokazała twoja przeciwniczka podczas media treningu? Chyba się nie przykładała, co?
Znaczy ja wiem, że ona udawała, no ale ona nie musi udawać, żeby celowo próbować wprowadzić mnie w błąd. Ja wiem, jak ona się bije. Znaczy jak myśli, że się bije.
Monika, twoja rywalka zwracała uwagę na wiek, ja zwrócę uwagę na wagę. Jest różnica, twoja przeciwniczka cięższa, wyższa. Czy
Przecież to są mięśnie.
myślisz, że będziesz w stanie...
Widzisz? Ale widzisz czy nie?
No tak, coś, no widzę.
No właśnie.
Jest różnica wagi. Pytanie, czy to będzie coś nie do przeskoczenia dla ciebie, czy dasz radę?
Wiedziałam, co biorę, zgodziłam się. Bez mrugnięcia okiem.
Bo Monika wie, że trzeba porządnie upaść, żeby potem porządnie się móc podnieść.
No to ja zapytam was obie, no to która z was jutro upadnie?
Dla mnie szklanka zawsze jest do połowy pełna, ale jestem realistką, dam z siebie wszystko. No cóż, trudno, żebym w siebie nie wierzyła. Królowa jest tylko jedna, kochanie.
No, dodamy.
Wygra najlepsza.
I tego się trzymajmy. Panie i panowie, <laughs> panie i panowie, <laughs> drogie panie, zróbcie gorący, ostatni już face to face przed waszym jutrzejszym spotkaniem. Tak jest. I później pozycja bokserska. Jeden z bardziej wyczekiwanych pojedynków kobiet. Marianna Hipokrytka Schreiber kontra Monika, najlepsza polska dziennikarka Laskowska. I czółko do czółka. I pozycja bokserska. O, tego żeśmy się nie spodziewali. Ale jest i szacunek i zachowanie fair play. Czekamy na to, co wydarzy się w klatce, panie.